Dawaj. O, nie, nie ruszy się, kurwa, dawaj. Auta za dalej. Było! Sorry, sorry. Dobra, pusto. Pasza, pasza. Tutaj biegnę, widzisz? Poczekaj, poczekaj, żeby za przejściem. Pójdziemy, kurwa, w las i zaraz. Do nas będzie strzelał? Obserwuj dobrze na razie.
Jest dwóch, zostało trzech.
Widzę, widzę. No. Aha. Co, tędy w las? Biegniemy tak, żeby jak dwóch idzie szeroko, jeden środkiem. Tam jest dwóch gości. Jeden pójdzie bardzo szeroko, drugi prawie przy budynku, trzeci środkiem. Ja idę na lewo. Tam są takie drzewa. Przy domku uciekają! Dawaj, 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 dawaj! Uciekają! Niżej, żeby nasi cię nie walili. Chodź niżej, żeby nasi cię z okna nie wyhaczyli. Pasza! Poczekaj chwilę, czerwony, czekaj chwilę. Pasza jesteś? Dobra. Na wprost tam, uważaj. Gdzie masz? Dawaj, dawaj, dawaj! Uważajcie, tu może być drugi! Ciągnę od lewika, poczekajcie na mnie. Ja wtedy od lewika idę.
Dobra. To my! To my! Budynek, spokojnie! Ale ładnie się wjebałeś. Wcześniej mogłeś nas wyhaczyć. Dobra, do tyłu, Pasza. Pasza, do tyłu. Wcześniej mogłeś nas wyhaczyć. <laughs> Marbelizerami i jedna moja chyba. <laughs>
Taka dziura, kurwa, to...
Ale was kurwa goniliśmy w pizdu.
Kurwa, ja my we dwóch tutaj lataliśmy. Ale jednego
Tego pierwszego.
Metę puściliście.
No. Wybieg ten Pasza. Spierdolił? Tam jest taka górka. Za górkę się wjebał chyba. Wiesz? Ja też nie. Żółty, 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 hej! Tu jest jeden, w trójkę na niego idziemy. Za górką. Pokaż opaskę, żeby w budynku nie walili do ciebie, hej! Dobra. Dawaj. Bardziej od lewej. Auta, dostał ode mnie, dostał ode mnie, hej! Dawaj! Dostał ode mnie, chodź. Kurwa, ty dostałeś. Tu. Tu.
O kurwa.